Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie było gierek, więc lecimy dzisiaj z gierkami Lotto Owocki. Dzisiaj bierzemy na tapetę tylko jedna gierka, kochani, i dzisiejszy wkład to 40 zł. Mam nadzieję, szczerą nadzieję, że wyjdziemy tutaj dzisiaj na plusie. Trzymajcie mocno kciuki, kochani, zagramy za 2, 3, 5 oraz 10 zł. Czasem sobie przyspieszymy, czasem zagramy normalnie, ale kochani, dzisiaj tylko owocki. Przypominam oczywiście o trwającym konkursie dla subskrybentów. Subskrybujcie i zostawiajcie komentarz pod filmem, który znajdziecie w opisie. 1000 subskrypcji, a my już teraz ruszamy, kochani, najpierw za 2 zł. I zobaczmy, kochani, co nam tutaj dzisiaj powstanie. Zaczynamy od 4 jeżynek. Następnie weźmiemy sobie cytrynki może. Wszystkie dzięki tutaj dzbankowi. 23 ruchy do końca. Kochani, wielkimi krokami zbliża się też setny odcinek zdrapkowy na moim kanale. Aż nie wierzę, że aż tyle czasu, tyle odcinków już nagrałem, kochani. Na setny odcinek chciałbym dla Was zrobić coś innego niż zwykle. No oczywiście zdrapeczki, ale w większym stopniu. Oczywiście setny odcinek, więc zdrapki za 100 zł, kochani. Więc chciałbym, żebyście mi napisali pod dzisiejszym odcinkiem, czy chcielibyście całą paczkę zdrapki Kasa Kasa, czy może miks o łącznej wartości 100 zł. Oczywiście paczka Kasa Kasa też wyjdzie mi 100 zł. Więc kochani, decydujcie, czy to będzie paczka Kasa Kasa, czy miks za stówę. Oczywiście wtedy zdrapka za 30 na pewno się pojawi, za 20, za dyszkę. Zobaczymy, jaki tam miks wyjdzie. Możecie też propozycje od razu pisać zdrapkowe do tego miksa. Więc kochani, proszę Was bardzo, piszcie, czy chcecie paczkę kasy kasy, czy może miks za stówę. Jak widzicie, zostało już nam 9 ruchów tylko do końca. I co my tu mamy? Jak na razie, jak widzicie, mamy 8 szklaneczek napełnionych. Tutaj najbliżej, co nam tu cytrynki. Cytrynki nam by tu dały. Na pewno szklaneczkę i jeżynki, gruszki. O, gruszka wskoczyła, więc mamy 9. szklankę napełnioną. 3 ruchy do końca, mamy 10 szklanek, kochani. I co tu dalej? 11 szklanka jest. 2 ruchy do końca. Zobaczymy, co te szklanki nam pokażą ciekawego. No nie jest to mały wynik, taki średni, można powiedzieć 12 szklanek. 13 szklanek, więc zobaczmy. Kochani, maksymalnie to chyba 18 szklanek, więc nie jest źle. No tylko jak wiadomo, kochani, ja to powtarzałem, nieważne ile szklanek, to i tak my kupujemy los na starcie, wiadomo. Wiadomo, jest wygrana przez system.
A to jest tylko taka nasza zabawa. No zobaczmy, 25 tysięcy, zobaczcie, jest dwa razy, ale no jak wiecie, no ja chyba takiego szczęścia. O, mamy 2 złote, kochani, więc mamy pierwszą wygraną w dzisiejszym odcinku. Pierwszy zwrocik, więc 40 zł w plecy dzisiaj nie będę. 2 złote na pewno wskakuje na nasze konto, kochani. I co? I jeszcze raz zagramy sobie za 2 złote i zobaczymy, czy tym razem też nam się poszczęści. I zaczynamy. 25 ruchów oczywiście. O, jak fajnie, piąteczka. Na początek 5 jabłuszek. Bomba nam się wytworzyła. Teraz 3 jeżynki. I no jak na razie początek, to wiecie. Na razie jedna szklaneczka. Gruszki. Cytrynka. Jabłuszko. O, mamy drugą szklankę. I co my tu mamy? Trzecią szklankę już. Dzisiaj, kochani, zapowiada się dłuższy odcinek, ale mam nadzieję, że fani gierek lotto będą się dobrze bawić razem ze mną. Kochani, 6 szklanek. Powiem wam, że owocki to są jedne z moich ulubionych. Z tego co wiem, to też duża część z was właśnie owocki lubi. Dzisiaj stwierdziłem, że spróbuję w jednej grze ciągiem. Zobaczymy, jak kupię. No podobnie jak zdrapki, jak się kupuje w ciągu, to wiecie, jak to wychodzi. Czasami dobrze, czasami źle. No chciałem zobaczyć, jak to w owockach będzie, czy tutaj coś nam się stworzy fajnego, czy jakieś wygrane powpadają ciekawe. I 9 ruchów do końca, mamy 8 szklaneczek, bomba wybuchła, nic nam tutaj nie dodała szklanek. Tutaj patrzę po prawej stronie. Blisko mamy gruszki, jabłka, więc tutaj pewnie będzie trzeba celować. 10 szklanek już jest, kochani, 11, 12 nawet. I powoli kończymy, zobaczymy, czy... Zobaczcie, teraz mamy więcej szklanek. No i zobaczymy, czy to nam coś da. Jak wiecie, to nie ma znaczenia, ale mamy więcej <laughs> szklanek, kochani. I będzie więcej do odkrywania tych kwot. No i ostatni ruch, kochani, nam został. Co tutaj byśmy mogli kliknąć, żeby gdzieś wpadła jeszcze szklaneczka.
Może gruszki. No to chyba w sumie już nic nie było. Także mamy 13 napoi, kochani, i lecimy odsłaniać kwoty. Zobaczymy, czy coś uda się wygrać. I za moment się okaże, co zgarniemy. Otwieramy, pijemy. Pijemy soczki. Mamy na razie 2 razy tysiaczka. Ale fajnie by było zgarnąć takiego tysiaczka, no. Pomarzyć zawsze można. 6 zł dwa razy, jak na razie dyszka po raz drugi. 8 i ostatnie 20. No niestety na marzeniach się skończyło, kochani. Druga gra jest przegrana, więc na razie na 4 zł mamy dwa wygrane. Szaleństwo, szał ciał. Mam nadzieję, że to się troszkę poprawi. Coś tutaj wyczarujemy lepszego i lecimy teraz, zwiększamy nasz wkład, lecimy do 3 złotych, kochani. Szaleństwo. Całe 3 złote. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. I co my tu mamy. I na starcie zobaczcie, ile cytrynek zgarnęliśmy. Mamy już pierwszą szklaneczkę napełnioną. Teraz jabłuszka. Jabłuszka. Bąbel. I druga szklaneczka jest. Gruszeczki. Ładnie też nam, zobaczcie, już 19 gruszek mamy. I mamy trzecią szklankę. Pomarańczka i cytrynki. No na razie jest ciekawie, 22 ruchy do końca. Jak widzicie, 3 szklanki na koncie. I co dalej, co dalej, co dalej? <laughs> A dalej, kochani, niestety wyrzuciło mi stronę. Nie wiedzieć czemu, musiałem się zalogować ponownie. Chyba za długo grałem, kochani. Ale na szczęście możemy wrócić do nieskończonej gry, więc już wracamy. 19 ruchów do końca, 4 szklaneczki wypite. I co dalej, co dalej? Teraz może pomarańczki weźmiemy. No troszkę ładnie pospadało i mamy piątą szklankę napełnioną. Jabłuszka. No może coś tutaj brak ruchów, fajnie. Ale zobaczcie, kochani, mamy 12 szklanek nagle. Mamy 12 szklanek. O, i cytrynki prawie już na maksa mamy uzupełnione. No, chyba weźmiemy borówki. I mamy już maksymalną ilość.
14 szklaneczek już jest. Co tu jeszcze nam brakuje? Zobaczcie, 12 ruchów, a my mamy już prawie wszystko pełne. Jeżynki sobie wypełnimy zaraz. 15 szklaneczek już mamy na koncie. Jabłka już mamy maksa, czyli zostały nam 4 owocki do nazbierania. Ale już mamy 16 szklanek, zobaczcie. I co tu jeszcze? 7 ruchów do końca. Myślę, że spokojnie dojedziemy do 18 szklanek. I mamy, zobaczcie, kochani, o, a nie, o, chciałem 18, 17 szklaneczek, zostało nam blisko, blisko i jest 18 szklanka, zobaczcie, tylko gruszka jedna nam brakuje. Gruszka, czy gdzieś tu są, nie, nie ma chyba gruszek, to jedziemy tak, tak i gruszeczki sobie zrobimy, tak. Ale jak widzicie, kochani, 18 to jest maks, bo już 19 szklaneczki nie dostaliśmy, ale i tak super wynik, bo mamy maksymalną ilość szklanek i kochani, przechodzimy do wypijania tych szklanek już za moment, bo widzę, że jeszcze jeden ruch. I wynik dwie gwiazdeczki tylko. O. Ale kochani, przechodzimy do odsłaniania, co my tu mamy. Co my tu mamy, ale lecimy z automatu, będzie szybciej, kochani. Na razie wszystko inne. Mamy 2 razy 40 tysięcy, 2 razy 60 zł. No i niestety, kochani, zobaczcie, tyle szklanek, ale niestety więcej niż dwie te same kwoty się nie pojawiły. Więc, kochani, przechodzimy do czwartej gry. Na razie 2 złote nadal na naszym koncie. Nic się nie powiększyło, ale lecimy jeszcze raz. Zagramy za 3 złote. Zobaczymy, co tym razem. Lecimy chyba teraz automatycznie. Troszkę przyspieszamy tempa, kochani, bo zobaczcie, 4 gry, a my mamy już 11 minut ponad na koncie, a no mamy, zobaczcie, jeszcze 30 zł do wydania. Więc, kochani, przyspieszamy tempa z automatu. Zobaczcie, już mamy 3 szklaneczki. 3 szklaneczki, 4, 5, 6, jupi, jupi. No, teraz mogę sobie tylko popatrzeć, jak tutaj, zobaczcie, pstryka, pstryka sobie samo. No, nie jest źle, powiem wam, jakoś tak nie najgorzej się pstryka. <laughs> Mamy 8 szklaneczek. I co tutaj? No, zaraz kończymy, zaraz odsłaniamy. Zobaczcie, jak szybko, w ekspresowym tempie, w minutkę gdzieś około, w minutkę gdzieś już mamy przygotowane napoje. Liczba 12, kochani. Wynik 50 623 punkty.
No i kochani, zobaczmy. Mamy 12 szklaneczek. Teraz będziemy odsłaniać powolutku. 120, 40 tysięcy, 15, 12, 6, na razie 5 innych, 60 też inna. Drugi raz 60 zł, 9 zł po raz pierwszy, 3 stówki po raz pierwszy, 9 zł po raz drugi, 15 zł po raz drugi i 120 po raz drugi. Niestety, kochani, dalej pusto, no. Dalej przegrana gra. Jedziemy dalej, próbujemy. I co? Teraz lecimy już do 5 zł, kochani. Za 5 zł zagramy. Może większy wkład przyniesie nam. A zobaczcie, takie fajne serduszko nam tu utworzyli. Wielkie serduszko dla Was za obecność. Dziękuję przy okazji, że ze mną jesteście. Naprawdę to dużo, dużo dla mnie znaczy. Naprawdę fajne komentarze. Ostatnio troszkę słabiej odpisuję, niestety ze względu na mniejszą ilość czasu, ale naprawdę wszystkie czytam i kochani, bardzo Wam dziękuję za miłe słowa. No staram się ostatnio też nadrabiać, czasami po tygodniu odpiszę, ale staram się, kochani, wszystko nadrabiać w wolnej chwili. Tak przy okazji rozmawiam, a my tutaj już, kochani, mamy 6 ruchów do końca, bo z automatu oczywiście polecieliśmy, żeby troszkę przyspieszyć tempa. I kochani, ostatni ruch, mamy 12 przygotowanych napoi po raz kolejny. No, ale mam nadzieję, że teraz coś tutaj nam się utworzy. Czy wkład 5 zł okaże się lepszy niż trójeczka? Zobaczcie, dwa razy już mamy 50 zł i raz 15. Piątka, setka, 150, 200, 25, 10, 10 i 10. Zobaczcie, 3 razy z rzędu 10 zł, kochani. Mamy wygraną w owockach za 5 zł i jest 10 wygrany, więc ta gra się pomnożyła razy 2, kochani. Więc już na naszym koncie 12 zł dzisiaj. Na razie jesteśmy na minusie, ale już fajnie nadrobiliśmy, bo kochani, dwie gry za 2 zł, dwie za 3 to mamy 10 i za piątkę 15, a na koncie 12. Ale kochani, przed nami jeszcze kilka gier, kochani, z automatu po raz kolejny. I mamy już 13 ruchów, 13 teraz ruchów do końca, jeśli chodzi o nasz automat teraz. I mamy 6, 7 napoi, 8, 8 i 8 ruchów do końca. Jak tym razem nam tutaj ta gierka ułoży te napoje, ile nam tutaj przygotuje. No ale znowu się zakręciło przy 12, ale jest 11. Tym razem jest jeden napój mniej, kochani. No ale zobaczymy, czy to nam pozwoli wygrać jakąś tutaj kwotę. Odsłaniamy ręcznie 50 zł, 100 tysięcy, 20 zł, 10 zł, 150, na razie wszystko inne, kochani. 5 różnych kwot, stówka i dwie stówki, znowu coś innego, 5 zł po raz pierwszy, 5 zł po raz drugi, kochani, i 5 zł po raz trzeci. Zobaczcie, znowu tak w kupie, można powiedzieć, w jednym miejscu ta wygrana, te trzy kwoty identyczne, więc mamy piątaka. Na razie, jak widzicie, obydwie gry za 5 zł dały wygraną, więc gramy nadal za 5 zł. I zobaczmy, co tym razem, kochani, nam przygotuje ta gierka. 23 ruchy do końca, a mamy na razie jeden napój. Zagramy sobie, jak widzicie, gramy sobie teraz już ręcznie za 5 zł. Fajna taka plansza. Bardziej wolę właśnie w tych gierkach, jak ta plansza jest taka w całości, a nie taka dziura na środku na przykład. Więc sobie pogramy. Ale zobaczcie, już 8 napoi, a zostało jeszcze 17 ruchów, więc myślę, że teraz też będziemy mieli dużo kubeczków do tutaj wypijania, do odsłaniania kwot. Bo na razie, tak jak widzicie, się zapowiada ładnie, ładnie tutaj spada. Właśnie w takich planszach też tak bardziej to spadanie jest ułatwione, tego żeby tutaj więcej się dopasowywało tych owocków. 12 napoi do końca i znowu, kochani, sesja wygasła, więc trzeba przeładować ponownie. I już jestem z powrotem, kochani, no nie wiem, co się dzieje, no ale dobrze, że można wrócić, kochani, powracamy do, kontynuujemy gierkę. 15 ruchów do końca i mamy już 13 napoi. Mam nadzieję, że już dzisiaj nie wyrzuci strony, bo niestety jak sesja wygasła, to muszę się zalogować na nowo i załadować stronę. Oczywiście Wam to pomijam, bo bez sensu, żebyście na to patrzyli. I kochani, 9 ruchów do końca, nadal 13 napoi, ale już jak widzicie pomarańczki mamy na maksa uzbierane. 14 napój też wpadł w międzyczasie. 6 ruchów do końca, cytrynka. Mamy cytrynkę, która daje nam 15 napój i 16 napój daje nam gruszka. Gruszki mamy na maksa.
Dalej, co tutaj? No najbliżej borówki i jeżynki dałyby nam napój i jest jeżynka. I ostatnie, no tutaj borówek nie mieliśmy, to wzięliśmy gruszki. Kochani, 17 napoi, prawie max jest uzbierany i zobaczmy, co tym razem przyniosą nam te soki. Czy znajdziemy tutaj jakąś wygraną ciekawą. Pijemy, pijemy. 30 zł, 50 zł, 5, 100, 50 po raz drugi, 100 po raz drugi, ale fajnie by było. 100 tysięcy po raz pierwszy, 10 zł po raz pierwszy, 5 stóweczek, 5 zł po raz drugi. No może chociaż zwrocik będzie. 15 zł, dyszka, 30 po raz drugi. Dyszka, kochani, o proszę. Ale ładnie dzisiaj te gry za 5 zł sobie radzą. Po raz drugi w owockach za 5 zł mamy 10 zł. Więc kochani, ponownie mamy dwukrotność naszego wkładu. Jeszcze mamy przed sobą gry za 5 zł i kochani, zobaczmy, co tym razem. Czwarta gra za 5 zł. Jak na razie 3 gry dały nam fajne wygrane. Mamy łącznie dzisiaj już 27 zł. Zobaczymy, co tym razem nam pięknego tutaj przyniesie gra za 5 zł. I kochani, gramy sobie tym razem automatycznie, bo już mamy, och, odcinek trwa długo, ale mam nadzieję, że podoba Wam się ten odcineczek. Dawno nie było gierek, więc myślę, że troszkę dłużej możemy tutaj sobie pograć. Gierki Lotto ostatnio były około miesiąc temu, no ale też wrzucam troszkę mniej tych gierek niż zdrapek, bo wiadomo, większość z Was tutaj na moim kanale jest dla zdrapek, a te gierki są mniej lubiane przez niektórych z Was, ale też oczywiście są osoby, które lubią popatrzeć czasami na gierki, stąd i ja też czasami też lubię sobie pograć w te gierki, więc stąd też te gierki będą się od czasu do czasu pojawiały na kanale. I kochani, mamy 14 przygotowanych napoi. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Już tutaj napoje przed sobą 30, 20 i 15. 30 po raz drugi, zobaczcie, 20 po raz drugi i 5. 150. Stówka. W niebieskim mamy 150. Dyszkę. Och, tak kręci, krąży. O, czy coś tu będzie wygrane? Mam nadzieję, że tak, kochani.
Zobaczcie, mamy 20 zł. To chyba rekordzik mój w grze za piątaka w gierkach lotto. Mamy czterokrotność wkładu z tej gry, czyli 5 razy 4, dwie dyszki. I kochani, już jesteśmy na plusie, jak się cieszę. A już bym tak zostawił, kochani, zostawiłbym już tak jak jest, bo zobaczcie, saldo to 57, czyli 17. No ale ta gra za dyszkę jeszcze tutaj była planowana, więc no już zagramy za dyszkę, ale i tak, kochani, 47 pozostanie na koncie, więc już jesteśmy 7 zł na plusie. Mam nadzieję, że jeszcze ta zadyszkę chociaż nam zwrocik tu przyniesie. Chociaż powiem wam, że się zastanawiałem, czy nie zmienić na dwie gry za 5 zł, bo tak ładnie dzisiaj te za piątaka gry poszły. Zobaczcie, w grach za 2 zł trafiło nam się 2 zł w dwóch grach, czyli w jednej 2, a w drugiej było 0. W grach za 3 zł żadna z dwóch gier nie dała wygranej. Natomiast, kochani, za 5 zł żadna z gier dzisiaj nie była przegrana, więc to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Raz tylko sobie zagramy zadyszkę. Ładny plusik się wyrobił. No ładny, no ma delikatny, ale jest plusik. Nie będę tutaj wychodził poza to, co planowane, bo oczywiście gdybyśmy tak grali bez końca, to do zera łatwo zjechać. Dlatego te 40 zł planowane tylko wydamy i jak widzicie, już mniej więcej w połowie tej gry jesteśmy. 13 ruchów do końca. Ostatnia gierka oczywiście gramy ręcznie. Mamy 8 napoi przygotowanych, więc myślę, że to już jest bardzo ładny wynik. Gdzieś też myślę, tak stawiam 14 napoi, że się uda tutaj przygotować. Mamy już 11, więc no do maksa w sumie niedaleka droga. Mamy jeszcze 8 ruchów aż. I zobaczcie, już 13 napoi. Jeżynki, 6 ruchów do końca. Co tutaj? Gruszki i boróweczki najbliżej do 25. Jeżynki, gruszeczki, 3 ruchy do końca. No do maksa chyba nie dojedziemy, ale mamy 14 napój, tak jak stawiałem. I czy coś się uda więcej?
Boróweczka. I jest 15 chyba, tak? Tak, 15 napoi przygotowanych. Kochani, ostatnie rozdanie, ostatnie tutaj odsłanianie kwot. I sprawdzamy, kochani. 60. 30. I co dalej? Stówka. 40. No i jak widzicie, na razie wszystko inne. I <laughs> szósta kwota, na razie 6 różnych kwot. 30 po raz drugi. O, fajnie by było. 3 dyszki zgarnąć. 2, 200 po raz pierwszy. Stówka po raz pierwszy. 400 też po raz pierwszy. Pół miliona po raz pierwszy. 10 zł. Takie pół miliona to by się tak fajnie przydało. 40 po raz drugi i dyszka. No i pół miliona po raz drugi. Niestety nie ma wygranej, kochani. Także ta ostatnia gra nam obniżyła loty, ale 7 zł, kochani, na gierkach. Myślę, że to bardzo fajny wynik. 40 dzisiaj wydane, 47 udało się uzyskać z gierek, konkretnie z owocków, więc kochani, myślę, że już wystarczająco długo trwa dzisiejszy odcinek, więc kochani, ja się z wami już żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną w tym dniu dzisiejszym. 7 zł na plusie jesteśmy, także jest się z czego cieszyć, kochani. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia już na czwartkowej premierze. Pozdrawiam ciepło. Cześć!